Jedną rzecz jeszcze zobaczymy. Tak jak zresztą wiecie, ci co wie, no niektórzy na pewno, Info-chan, jeśli obniżamy reputację, zasłaniam kamerą, ale uwierzcie, że obniżamy jej reputację. To wtedy wyświetla się jej imię i nazwisko, nie? Na ostatnim odcineczku wyświetliła się, w sumie nie pamiętam jaka nazwa, ale ponoć to jest całkowicie randomowe i bardzo możliwe, że teraz wyświetli się zupełnie inna niż na odcinku. Obniżymy też reputację dyrektorowi, jak już tutaj tak jesteśmy. Komu jeszcze mogę tak obniżyć reputację? Co się stanie, jak obniżę senpajowi reputację na minus 200? Nie sprawdzałem tego, chyba, nie wiem. I jestem też ciekaw, czy senpai też zdechnie. Powinien, w teorii. Pycy, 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 idziemy do szkółki i zobaczymy, co teraz się wydarzy. Czy senpai będzie żył? Jak myślicie?
A few moments later.
Ej, Taro, faktycznie jest tam Taro! Zdechł! Widzowie, senpaja nie ma! A te znaki zapytania to jeden to jest dyrektor, który do nas w tej chwili przemawia, żeby było śmieszniej, a druga to jest Info-chan. Ale widzimy zdjęcie senpaja. A prawdopodobnie też gdzieś tutaj możemy go znaleźć, nie? Mimo wszystko. Jest tu gdzieś senpai? Halo, senpai. Czekaj, bo go... Ej, nie widzę go. Ej, nie widzę tak faktycznie senpaja. Musi gdzieś tu być. Gra się nie może tak odpalić chyba bez niego. Co do ciula? A, dobra, może będzie tak, że jest gdzieś tam na swoim miejscu? Panie senpai? Jesteś tutaj na przykład. Nie, tu go nie ma. Gdzie ten ciul? Ej, nie ma go! Zdechnięty jest. A, jeszcze miałem zobaczyć te Info-chan. No, to jest całkowicie losowe. Teraz się tutaj wyświetla imię Ayu Yoshida. Wcześniej było zupełnie inne. Ayu Matsumoto. A ty jesteś Ayu Yoshida. Okej. Co ja mam teraz zrobić? Dobra, zobaczmy, co będzie robić Osana, która w teorii... No teraz chyba ma jakiś event z senpajem, nie? Że będzie z nim gadać czy coś? Tak, tak. Halo, San... Nie, tutaj sobie gada. Nie zawstydzam się, bo go nie ma. Okej. Jestem ciekaw, czy kolejnego dnia też będzie martwy. A jeśli tak, to co się wydarzy w piątek, widzowie? Ej, zobaczmy, co się wydarzy w piątek. Powinna być wtedy cutscenka z senpajem, ale co w momencie, kiedy senpai zdechł? Nie ma go! Co ty odwaliłeś? No nie wiem, no było, nie ma. <laughs> Był i go nie ma. Senpai! Mysiu pysiu, drogi.
No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible tragedy.
Ej, ja nikogo nie zabijałem dzisiaj. Znaczy wczoraj. Byłem grzeczną uczennicą. Dlaczego tutaj kolejny pogrzeb był? Ej, czy Info-chan umiera parę razy? Teraz się nazywa Rina Rito, a dyrektor Noah Suzuki. Oni będą codziennie umierać? To zajebiście, widzowie.
Sorry, dear. That's too close.
Okej. Okej. Tymczasem Senpai dalej jest martwy, więc ja mogę być dalej super cudowną uczennicą. Idziemy sobie na zajęcia. Nie wiem tylko, czy trzeba wyeliminować Osanę, czy nie. Chociaż nie, zostawmy sobie Osanę. Ona wyzna miłość Senpaiowi. W sensie powinna być cutscenka, gdzie wyznaje miłość, tylko że no Senpaia nie ma, więc... Ciekawe, czy się coś odpali.
Tomorrow.
Cyk, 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 lecimy.
Hey, Senpai.
Co ty tu kuźwa robisz?
Nightmares?
Senpai-kun, ty martwy jesteś!
Sometimes. No I'm.
Huh? I don't get what you mean.
Z kim ty rozmawiasz, Osana? Kogo ty podsłuchujesz, Yandere? On jest martwy!
No words the sense of loss
A ci znowu umarli! Infociani dyrektor. Panie dyrektorze, czy zdaje pan sobie sprawę z tego, że w sumie od 3 dni pan mówi, że pan umarł?
as a
Dobra, senpai... No dalej jest martwy. Pojawił się na chwilę, pogadać z Osaną i dalej zdechł. No dobra. I teraz tak. Powinienem zaczekać do chyba tam 17:30 albo do 18, już nie pamiętam. Więc chodźmy sobie na zajęcia, później przyspieszymy sobie czas. Siema, panie dyrektorze!
I'll be nothing for you to achieve here.
Co?
Just not your.
Pan do mnie wstaje?
This is your final,
Ja też do pana zaraz wstanę.
a wise decision.
Znaczy w sumie już stoję. Mysiu Pysiu, ja tylko przyszedłem pogadać o tym, czy wszystko z tobą w porządku. Codziennie mówisz, że martwy jesteś.
Enough of this
Kurwo ty!
Mr. Psycho. The deal is off.
Dobra, zresetujemy dzień. No.
No word can express the sense of loss
Tak, jesteś martwy! Mam nadzieję, że przez to, że zrestartowałem dzień... Dobra, senpai dalej jest martwy, super.
as a result of this terrible tragedy.
Idziemy znowu na zajęcia i nie wchodzimy już do pana dyrektora. Pan dyrektor jest zły, widzowie, nie lubimy go. Razi mnie prądem, popieprzeniec. Tupu, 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 tupu. Dobra, jest już godzina 17 jak coś. Więc jeszcze chwileczka. O której on, w sensie ona, idzie do senpaia? Chyba tam 17:30. O, nie, to nie jesteś ty. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Nie, to nie ty, kuźwa. Tu jest Raibaru. A tu jest Osana. Dobra, ona czeka. Czeka na senpaia.
Ale się nie powinna doczekać, nie? No cutscenka się, widzowie, nie odpala coś. Chyba już o tej godzinie powinna się odpalić, nie? Zwłaszcza jak się podbiegało gdzieś tutaj. Tok. Ona nie chce ze mną pogadać. Ty chcesz. A możesz za mną iść? Ej, ona za mną chodzi. To fajnie. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Gdzie ona jest? W sensie, znaczy on jest martwy, ale... Myślałem, że mimo wszystko się coś odpali. Chyba o 18 jest w ogóle koniec zajęć, nie? I co będzie? Że przegrałem, czy że wygrałem? Skoro nie powiedziała o swoich uczuciach. Tupu, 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 tupu. Co się teraz wydarzy? Ayano rival as... No, żeby się spotkali, poprosiła. Grę wyłączyło. A nie, ja już <laughs> Dobra, nieważne. I co? Teraz się odpali cutscenka? Halo? Gro? Chyba popsułem. Widzowie, grę popsułem. Gra nie działa, widzowie. Nie dowiemy się, czy pani Ander jest smutna, szczęśliwa, co się stało z Osaną. Popsute. Popsute. A jak zrobię tak? Mogę to O dobra, zrestartowałem chociaż. Gdybym na przykład zabił Osanę, teraz zabijmy ją. I czy też gra się zbaguje? Czy będzie na przykład cutscenka za Mai? A jeśli będzie cutscenka za Mai i odpalę Amai Challenge, czy będzie tam senpai? Zobaczmy, widzowie. Zrobimy to w ten sposób, tak będzie najprościej. Cyk, cyk. Pajęczak. Zrobimy to szybciutko, więc Pass Judgment. Ty przestajesz istnieć, ty przychodzisz, ty jesteś martwa. Sorry, pajęczak, że cię tak uwaliłem. Przepraszam, mysiu pysiu. Rywalka jest martwa, senpaja nie ma, co się dalej wydarzy? Policja przyszła do szkoły, znaleźli ciało Osany, a nie znaleźliście ciała, nie wiem, dyrektora, bo on tam codziennie gadał, że martwy jest. Nie? Do dyrektora nie podeszli. Okej? Nie mieli wystarczająco dowodów. Nie mieli wystarczająco dowodów. Nie mieli wystarczająco... Znowu popsułem! Ej, gro, działaj. Gro, proszę, działaj. Popsuła się. No i dupa! <laughs> I dupa, nie dowiemy się, co się działo dalej. I co mam teraz zrobić? Zrestartować? Zrestartować. To super.